Elo, elo, 3210, witam. Dzisiaj Wam pokażę, wiadomo, niedziela, schabowy. Co jest najważniejsze w schabowym? Pokażę Wam już teraz. Najważniejsze w schabowym jest, jaka jest panierka, widzicie? I co do schabowego, oczywiście zaraz ugryzę. Musi taki dźwięk, słyszycie? Smaczek, do tego ziemniaczek. Pychne. Oczywiście jem też zieleninę, żeby nie było. Pozdrawiam wszystkich, którzy lubią obiadek. Na koniec jeszcze pozdrowienia będą dla wszystkich widzów. Chciałem tylko powiedzieć, czy lubicie schabowego w niedzielę, czy wolicie w poniedziałek. Pozdrawiam serdecznie, będzie też sonda pod spodem, pytanie, ankieta. Życzę smacznego. Taki schabik jest naprawdę dobry. Musi być duży kawałek. Życzę Wam smacznego, pozdrawiam. Udanej niedzieli. Siema, jutro też jest święto, piękny dzień. Hej!